Witam bardzo serdecznie. Będę próbował w dzisiejszym odcinku opowiedzieć, czym jest tak naprawdę prezydencja w Radzie Unii Europejskiej, jakie ma prerogatywy i jakie wiążemy z tym nadzieje w różnych obszarach życia społecznego i gospodarczego. Rada Unii Europejskiej to jest instytucja unijna, która się wraz z parlamentem zajmuje uchwalaniem różnego rodzaju rozporządzeń, dyrektyw i decyzji, czyli generalnie prawa unijnego. One później są po uchwaleniu przez Parlament Europejski są implementowane albo bezpośrednio lub też właśnie metodą działań dostosowawczych w systemach prawnych każdego z państw. Rada Unii Europejskiej składa się zawsze z kompetentnych, właściwych ministrów państw członkowskich. I warto tu w tym momencie przypomnieć, że istnieje coś takiego jak Rada Europejska, która jest już czymś jednak troszeczkę innym i, i nie ukrywajmy, poważniejszym w sensie decyzyjnym, ponieważ składa się z Rada Europejska, to jest spotkanie szefów państw unijnych, zazwyczaj dwa razy do roku lub częściej, jeżeli sytuacja tego wymaga. Prezydencja, wracając do, wracając do Rady Unii Europejskiej, mówimy o prezydencji Rady Europejskiej, Unii Europejskiej w kontekście tych zadań, które postawiły przed nią traktaty europejskie, czyli traktat o Unii Europejskiej oraz traktat o funkcjonowaniu Unii. Zadanie prezydencji jest przede wszystkim planowanie i prowadzenie posiedzeń Rady Unii Europejskiej, posiedzeń grup roboczych, ale też i aktywność polegająca na szukaniu kompromisów, czyli czymś w rodzaju mediowania, no i przede wszystkim reprezentowanie Rady w relacjach z Parlamentem, Parlamentem Unii Europejskiej, Komisją Europejską i innymi agendami europejskimi.
To rolą Rady przede wszystkim jest negocjowanie aktów ustawodawczych w imieniu Rady z innymi instytucjami i te zadania, te zadania są wykonywane w odcinkach, nazwijmy to półrocznych, ale w tak zwanych trio, czyli zawsze prezydencji Rady Unii Europejskiej towarzyszy, ta prezydencja wykonywana jest przez określony kraj i towarzyszy mu kraj, który dopiero będzie prowadził tą prezydencję w następnym okresie, jak też i w kraj, który zdał tą prezydencję w poprzednim okresie. To ma umożliwić przede wszystkim to, żeby wszystkie, wszystkie zadania wykonywane przez prezydencję Unii Europejskiej były przekazywane z kraju na kraj w sposób płynny, bez okresu, że tak powiem, rozruchowego i później okresu przekazywania obowiązków, ponieważ byłby to w sensie, w sensie pracy czas de facto w jakiś sposób pośledzony, jeżeli nawet nie stracony. Prezydencja Unii Europejskiej polega na, czy korzysta z zaplecza oczywiście krajowego oraz stałego przedstawicielstwa konkretnego kraju w Brukseli, ale i rzecz tutaj chyba w tym momencie najważniejsza, jest bardzo silnie wspomagana przez stały sekretariat generalny Rady, który oczywiście nie funkcjonuje niezależnie od kolejnych prezydencji. Kolejnym takim ciałem, o, którego, o którym powinniśmy pamiętać, jest Komitet Stałych Przedstawicieli Państw Członkowskich, tak zwany Coreper, który nadaje prawu unijnemu ostateczny kształt przed wysłaniem go do parlamentu do uchwalenia. Funkcjonowanie Unii Europejskiej to jest tak naprawdę przyjmowanie w tym procesie decyzyjnym, przyjmowanie wniosków ustawodawczych, które przychodzą z Komisji Europejskiej i te wszystkie wnioski, rozporządzenia, memoranda są umieszczane przez prezydencję, no, według określonych priorytetów i przy, rzecz jasna, współpracy, absolutnie niezbędnej współpracy sekretariatu w porządku, w porządku obrad właściwej grupy roboczej. Tych grup roboczych jest w około stu siedemdziesięciu. Jest więc czym się zajmować. I w trakcie pracy tych grup i komitetów prezydencja pełni rolę moderatora, a kiedy to jest konieczne, również i mediatora, kiedy już dochodzi do jakiegoś sporu. Po uzgodnieniu stanowisk właśnie w prezydencji, pod, pod, pod kierownictwem prezydencji, jest Uzgadniane te, te, te stanowiska w poszczególnych sprawach są formułowane jako właśnie uzgodnione lub też mają określone rozbieżności i taki wniosek jest przesyłany do Koreperu w celu ostatecznej finalizacji i podjęciu tych decyzji w obszarach, gdzie określono rozbieżności, no, do, co do których personel, nazwijmy to mediacyjny niższego szczebla, tych kompetencji nie miał. Mówiąc o, mówiąc o funkcjonowaniu Rady, trzeba sobie zdać sprawę, że Rada jako poza tymi ciałami roboczymi no ma wiele różnych składów, dlatego że oczywiście sprawami obronności, sprawami obronnymi, militarnymi zajmują się ministrowie obrony, sprawami powiedzmy funkcjonowania wymiaru sprawiedliwości ministrowie sprawiedliwości i tak dalej. I w zależności od procedowanych spraw ten skład jest, każdy skład Rady jest troszeczkę inny, dlatego że no do każdej, do każdego typu sprawy no państwa członkowskie delegują różnych ministrów. I w czasie prezydencji, tej kraj prezydencji, w czasie jej trwania wyznacza na, wyznacza na, na, na czas swojej kadencji przewodniczącego każdego z tych składów w osobie właściwego ministra swojego rządu. Jednym wyjątkiem jest, jest, są sprawy zagraniczne, ponieważ tutaj tym obradom towarzyszy przedstawiciel Europejskiej Służby Działań Zewnętrznych. Poprzednio była to pani Federica Mogherini, teraz jest to była fińska premier Mari, pani Kallas. Przyjrzyjmy się w tej chwili takim kwestiom jak co my z tego mamy, że to Polska akurat prowadzi w tym półroczu prezydencję Rady Unii Europejskiej. Wydawałoby się z tego szkicu funkcjonowania samej Rady, że kraj prezydencji praktycznie rzecz biorąc jest takim tylko i wyłącznie trybikiem w funkcjonowaniu tego biurokratycznego mechanizmu. I to oczywiście jest prawda. Jest może tym trybikiem największym w danym momencie, w danej chwili czasowej, mającym najwięcej tych sznurków, za które może pociągać, ale tylko trybikiem. Dlatego że inicjatywa, inicjatywa ustawodawcza to są, to są przede wszystkim wnioski z Komisji Europejskiej i tutaj w Komisji Europejskiej prezydencja w tej roli bynajmniej nie zastępuje.
Ale no, prezydencja ma olbrzymie możliwości w kształtowaniu przebiegu tych prac legislacyjnych, które w tych grupach roboczych Rady Europejskiej, w tych, jak, tak jak powiedziałem poprzednio, stu siedemdziesięciu różnego rodzaju zespołach, zespołach eksperckich, które one są procedowane w różnym tempie, w, z różną ekspozycją, z różnymi priorytetami. I właśnie te priorytety, tą ekspozycję buduje prezydencja. Prezydencja buduje całą agendę grup roboczych. To zresztą, ponieważ w tej chwili nasza prezydencja jest już w toku, więc od razu zaznaczmy, że ta agenda już została w końcówce zeszłego roku poustalana i w tej chwili, w tej chwili tak naprawdę to jest tylko to, jak to kolokwialnie powiedziałem, pociąganie za sznurki, czyli przyspieszanie jednych spraw, mediowanie w innych sprawach, uznanych za istotne lub nieistotne jeszcze tam kolejne. Ale jeżeli nawet już powiemy, że, że ta prezydencja to jest tylko takie właśnie, nazwijmy to, sterowanie ruchem, to jest jeszcze jeden bardzo ważny element, a mianowicie prezydencja ma tę prerogatywę wprowadzania do dyskusji Rady Unii Europejskiej nowych tematów. Prezydencja jest z definicji neutralna i bezstronna, ale nie zdarzyło się jeszcze, żeby kraje, które w danym momencie tą prezydencję sprawują, żeby były w jakiś sposób, nazwijmy to, pomijane, czy ich wnioski, żeby były pomijane w korektach, wszelkich korektach pracy tych grup roboczych, które przecież no, są owszem powołane i określone, ale to nie jest powiedziane, że ich agenda raz na pół roku jest sztywna i niezmienna. I tutaj cała, cały artyzm pracy prezydencji polega na tym, żeby w sposób elastyczny, a jednocześnie nie blokujący, nie przeładowujący prac, wkładać do tych prac te tematy, które prezydencja uważa za, za istotne. I ta skuteczność prezydencji w forsowaniu polityk pożądanych z punktu widzenia kraju prezydencji to bezpośrednio rzutuje na ocenę tego kraju i, i sprawności jego, sprawności jego rządu. Poza tym wspomnę tutaj też, że kraj prezydencji ma jako taki troszeczkę efekt uboczny do dyspozycji możliwość prowadzenia bardzo daleko idących działań promocyjnych wśród elity politycznej i gospodarczej Europy. I to nie tylko w Brukseli, ale i w mediach europejskich przy okazji różnego rodzaju szczytów, formowania zaproszeń do określonych wpływowych think tanków, lobbystów, tych oczywiście Lobbystów pojmowanych w, w sposób europejski, czyli jako, jako ludzi dostarczających rzetelną wiedzę w określonych tematach, a nie, a nie tak jak to się w Polsce zwykło przyjmować, że lobbysta to jakiś takie, takie, taka figura podejrzanej konduity. No, lobbysta jest absolutnie niezbędnym elementem dostarczania informacji dla decydentów. No, mogę tutaj nawiasem wspomnieć, że byłoby dobrze, gdyby ta zasada i te, to prawo zaczęło również funkcjonować w Polsce. Teraz rozmawiając o, o tym, jakie mają być te priorytety, to można powiedzieć, znaczy to chyba zacząłbym od tego, że te priorytety zostały już na, przez premiera Tuska określone w dyskusji w czasie parlament, w Parlamencie Europejskim pod koniec stycznia. Premier Tusk powtórzył, że, że rzeczą absolutnie zasadniczą są kwestie bezpieczeństwa. Uzasadnił to w oczywisty dla nas sposób konfliktem militarnym u, u granic, u granic Polski, które przecież są też wschodnią zewnętrzną granicą Unii. No ale też i po drodze dokonała się zmiana polityczna, w, bardzo znacząca zmiana polityczna w Stanach Zjednoczonych. I też w sposób, powiedziałbym, namacalny wręcz używa, odczuwamy użycie dezinformacji jako pewnej broni przeciwko społeczeństwu. Premier Tusk, przypomnę, że uznał, że postulat, no taki trochę rodem zza oceanu, ale postulat tych pięciu procent wydawania pieniędzy na obronność w poszczególnych krajach Unii Europejskiej to nie jest w istniejącej sytuacji jakaś fanaberia, lecz to jest usprawiedliwiona, usprawiedliwiona konieczność. Mówiąc o, o zagospodarowaniu, kiedy mamy na myśli zagospodarowanie tych pięciu procent tego P K B, no to warto powiedzieć, że mówimy o potencjalnie bardzo dużych pieniądzach. Jakie to są pieniądze? Otóż no, całkiem niedawno były takie te, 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 te wspólne programy na poziomie Unii Europejskiej, które są, nazwijmy to, sponsorowane, czy w każdym razie dyrygowane przez Europę, przez Brukselę, były praktycznie rzeczą nieznaną. Jakimś wyjątkiem był program A S A P, produkcja amunicji, no ale tutaj się absolutnie nasze przedsiębiorstwa, przedsiębiorstwa, nie politycy, nie popisali, dlatego że złożyli tak marne wnioski lub też w ogóle tych wniosków nie złożyli, że z pięciuset milionów złotych, przepraszam, milionów euro przeznaczonych na, na te programy, Polskie przedsiębiorstwa dostały, uwaga, zaledwie dwa miliony. No to jest kompromitująca liczba. W tej chwili mamy przed sobą nowy program wspólnej polityki produkcyjnej, program E D I P za półtora miliarda, który ma być wydany do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, przeznaczony na wsparcie budowy bazy produkcyjnej i, uwaga, wspólne zakupy określonych typów broni. No i tutaj właśnie rolą, taką bardzo, bardzo jaskrawym przykładem, w jaki sposób ta prezydencja powinna, no, nazwijmy to, kształtować tą dyskusję, jest i to w sposób, który w tym momencie jest pożądany przez Pol-, przez Polskę, jest to, żeby tak zmodyfikować kryteria przyznawane, czy tak określić te kryteria przyznawania tych pieniędzy i uruchamiania wspólnych programów, by polskie przedsiębiorstwa, które są w, i, i polska gospodarka, które są w zupełnie innej sytuacji niż na przykład koncerny zbrojeniowe już Europy Zachodniej, te, które mają, nazwijmy to, ugruntowaną pozycję światową, to żeby te kryteria były, no, bardziej przyjazne i pozwoliły też skutecznie konkurować naszym, no, niekiedy dopiero raczkującym przedsiębiorstwom. Takim bardzo wyraźnym przykładem tej konieczności zmian kryterium była, była słynna, słynna, no dosyć znana sprawa, kiedy polskie pioruny nie weszły do, do programu unijnego i przegrały z innym produktem tylko i wyłącznie dlatego, pioruny, czyli rakiety przeciwlotnicze krótkiego zasięgu, tylko i wyłącznie dlatego, że jednym z kryteriów była ilość krajów, które już dany produkt używają. W oczywisty sposób polskie przedsiębiorstwa mają tych klientów liczbowo dużo mniej niż przedsiębiorstwa, koncerny Europy Zachodniej, które po pierwsze no, są dostawcami broni na cały świat, a po drugie robią to, ten przemysł zbrojeniowy w tych krajach funkcjonuje od, można powiedzieć, od końca drugiej wojny światowej w sposób nieprzerwany. No, kiedy u nas można powiedzieć, że przemysł zbrojeniowy, nowoczesny przemysł zbrojeniowy w erze posowieckiej dopiero startuje w Nowej Polsce, czyli od lat trzydziestu. Jeżeli już okre-, jeżeli określimy tą wspólną politykę produkcyjną, no to jeszcze następnym tematem z, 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 z hasła e, priorytet bezpieczeństwo, e, to jest bezpieczeństwo wewnętrzne. No tutaj mamy e, zarówno kwestię kontroli migracji wewnątrz Unii. To nie może być tak, że migranci, bardzo często nielegalni migranci, przemieszczają się w sposób niekontrolowany w całej Europie, a z drugiej strony no, istnieje wielkim dorobkiem Europy, o której młode pokolenie prawie już zapomniało, że nie zawsze tak było, to jest strefa Schengen, czyli możliwość ruchu bezwizowego i, i bezpaszportowego po całej Unii. Jak pogodzić te dwa sprzeczne wymogi? No to jest prawie że kwadratura, kwadratura koła, ale w każdym razie to, w jaki sposób wprowadzić jednak jakiś nadzór nad ruchem bezwizowym strefy Schengen, to jest olbrzymie zadanie, do, bardzo ważne zadanie do wykonania, o dużej, o dużym, dużej wadze społecznej. I to jest między innymi obowiązkiem polskiej prezydencji będzie moderowanie dyskusji w tej sprawie i doprowadzenie do rozwiązań, które szczególnie w sytuacji, kiedy my mamy tą, tą, tą migrację o wręcz takim, powiedziałbym, wrogim zabarwieniu poprzez granicę z Białorusi, będzie w jakiś sposób kontrolować, będzie to w jakiś sposób kontrolowalne. W jakiś sposób musimy również spowodować zmniejszenie nacisku tego migracyjnego na Europę jako, jako całość. Przecież Europa ma, Europa jest postrzegana przez bardzo wiele biednych krajów Bliskiego Wschodu, Dalekiego Wschodu, Afganistany różne, Malezję i kraje Europy, przepraszam, kraje Afryki, jako coś w rodzaju ziemi obiecanej, do której ciągną, ciągną rzesze migrantów ekonomicznych, a nie, a nie migrantów wojennych. O ile dla migrantów wojennych Europa zawsze powinna być otwartą strefą azylu, o tyle niestety, powiedzmy sobie uczciwie, Europy nie stać na przyjmowanie z emigrantów ekonomicznych w nieograniczonych liczbach. To muszą być liczby ściśle kontrolowane potrzebami gospodarki europejskiej. No i tutaj kontrola granic, tak żeby granic zewnętrznych Unii, tak żeby one były szczelniejsze, tak żeby w basenie Morza Śródziemnego ten ilość łodzi wypływających z wybrzeży afrykańskich w kierunku Europy ograniczyć. To są zadania dla Frontexu i, i dla, i dla państw europejskich. Jak to zrobić, żeby w krajach, które są, że tak powiem, źródłem tej migracji, no, uruchomić programy, które tą migrację powstrzymują. Oczywiście w sposób cywilizowany, a nie w sposób wojenny czy, czy barbarzyński.
Jeżeli mówimy o interesach polskich tej, w, tej, w tych priorytetach pre, prezydencji, to no tutaj można byłoby, powiedzmy, bardzo długo na ten temat dyskutować, dlatego że świeżo co polscy ministrowie, no, no powiedziałbym, że nieco nawet trochę późno, przedstawili te priorytety, które chcą realizować w czasie polskiej prezydencji. I z pewnym ubolewaniem muszę powiedzieć, że przedstawili tych priorytetów tak dużo, że kiedy się je czyta, to to jest po prostu program działania rządu. To jest no, pewna całkiem nieukrywana krytyka, krytyka tego, tego, tego zestawu tych priorytetów, bo jak wiadomo, kiedy priorytetów jest kilkanaście, to znaczy, że żaden z tych punktów nie jest priorytetem. Każdy z minister powinien mieć dwie, dwa, trzy priorytety i w, w tej materii można by rzec, że na przykład bardzo, bardzo dobrze wyszedł z tego zadania minister obrony Paweł Zalewski, ponieważ on określił dwa priorytety. Wzmocnienie przemysłu obronnego Unii Europejskiej, przepraszam, trzy. Pogłębienie współpracy Stanów Zjednoczonych i Unii Europejskiej oraz niezależnie Unii Europejskiej i NATO. To są zupełnie, prawda, oczywiste priorytety i, uwaga, oczywiście wzmocnienie wsparcia Unii Europejskiej dla Ukrainy. <clears throat> Ja pozwolę sobie sięgnąć do pewnej ściągawki, bo tych priorytetów, tak jak powiedziałem, jest tak dużo, że nie sposób je wszystkie wymienić w sposób no, zorganizowany. Ja przytoczę tylko niektóre z, niektóre z tego dokumentu, który został opublikowany, a mianowicie, czy dokumentu, bo to jest tak naprawdę podsumowanie wielu różnych wystąpień. Pani Kotula, minister do spraw równości, chce zwiększenia bezpieczeństwa cyfrowego kobiet i dziewcząt, przede wszystkim w dobie rażącego naruszania prywatności w sieci. W minister, minister gospodarki Krzysztof Paszyk, minister rozwoju i technologii, ogłosił, że, tu, się ściąg-, tu patrzę do ściągawki, że będzie dążył do wyeliminowania pozostałych barier na jednolitym rynku Unii Europejskiej. Będzie oczywiście zwiększał konkurencyjność przemysłową Europy jako jeden z swoich celów i będzie dążył też do wprowadzenia tematów pod obrady, które adresują tak zwany czysty ład przemysłowy. <clears throat> No i oczywiście zajęcie się wysokimi cenami energii, monitorowanie bezpośrednich inwestycji zagranicznych co do ich, co do ich umocowania prawnego. <clears throat> Bardzo, bardzo racjonalnie podszedł minister finansów, który stwierdził, że ma jeden cel: reformę unijnego kodeksu celnego. Oczywiście poza tam mniejszymi, mniejszymi pobocznymi celami. W dziedzinie cyfryzacji pan Dariusz Standerski stwierdził, że będzie, że ma w planie nieformalne spotkanie w sprawie cyberbezpieczeństwa. Z kolei w dziedzinie nauki i szkolnictwa wyższego ma być przez Polskę budowana synergia między programami unijnymi i krajowymi, inwestującymi w sztuczną inteligencję i naukę, i naukę w całości. No i też zapowiedział pan minister Mar- Marcin Kulasek przyspieszenie prac nad europejskim dyplomem i wskazał na potrzebę omówienia europejskiego systemu zapewnienia jakości edukacji. No ważne jest na przykład to, co ogłosił w dziedzinie jako priorytety, czyli minister Czesław Siekierski, kształt wspólnej polityki rolnej po dwudziestym siódmym roku oraz ocena wpływu obecnych umów handlowych Unii Europejskiej na rolnictwo. Czytaj, odnosi się to przede wszystkim do Mercosuru, już wchodzącego w, który, którym no, lada chwila ma zacząć obowiązywać, jak też i do umów, które są dopiero planowane. W rybołówstwie ma być, priorytetem ma być rozpoczęcie negocjacji w sprawie wprowadzania środków przeciwko krajom spoza Unii Europejskiej, które zezwalają na niezrównoważone projek- praktyki połowowe. No, to akurat bardzo racjonalny cel. <clears throat> W polityce społecznej mają być adresowane wyzwania związane ze starzeniem się unijnego społeczeństwa. W infrastrukturze i transportu ma być prowadzone dalsze prace nad lepszą ochroną przewoźników. To jest bardzo wyraźny polski interes, jako że Polska przewoźnikami, usługami przewozowymi, Polska jest potęgą, w, jeśli chodzi o unijne przewozy drogowe, przede wszystkim drogowe. W sprawach europejskich pan minister Adam Szłapka określił, że celami prezydencji będzie przede wszystkim promowanie reform instytucjonalnych, i, ale minister też racjonalnie, realistycznie określił, że zmiana traktatów europejskich, które tak naprawdę dopiero byłyby tym wdrożeniem uzgodnionych zasad, może być w czasie naszej prezydencji za trudna i generalnie nie jest to prawdopodobnie agenda na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a więc nie tylko nasza, a więc nie tylko nasza prezydencja.
Proszę Państwa, tak wyglądają te priorytety, które nakreślili polscy ministrowie. Podkreślmy jeszcze raz, że prezydencja jest szansą na to, żeby przyspieszać i dodawać ten, dociskać pedał gazu tam, gdzie w Polsce zależy na załatwieniu pewnych spraw i hamować tam, gdzie tych spraw, tam, gdzie te sprawy no, są w, mają mniejszą dla Polski wagę. Tym niemniej Polska nie jest rządem na czas prezydencji, nie jest rządem europejskim, jak niektórzy sądzą, i cała, cały efekt prezydencji to efekt przede wszystkim budowania poważania dla naszego kraju, dla jego sprawności organizacyjnej i właśnie do umiejętność domykania tych tematów, które z punktu widzenia potrzeb naszego kraju, czy ale przede wszystkim jednak potrzeb Europy jako całości, są najważniejsze. Życzmy naszemu rządowi, żeby te, żeby ta prezydencja Unii Europejskiej mogła być sprawowana z jak największymi sukcesami, tak by za nią później w Europie przyznawano nam ordery, a nie nagany. Dziękuję.